Cześć, hej, witajcie, ja jestem LeSnY i tak na wstępie macie konkursik na włoski rysunkowe. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj nagrywamy sobie drugą część ze sprawdzania, czy gracze ze starych filmów na YT nadal grają, no po prostu. I teraz będzie ciekawiej, bo znalazłem trzy filmy z 2013 roku, więc o 2 lata starsze niż poprzednio. Ten jest w ogóle sprzed ponad 7 lat, więc jeżeli którakolwiek osoba z tych właśnie tutaj na filmie przedstawionych będzie grała, to wyślę jej coś, tak? Wyślemy jej coś na Movie Star Planet. W ogóle, co to był drugi level? Olku XD, drugi level. Ej, jeżeli ona by grała, to by był serio taki szok, że hej, Olku XD. Wow, ej, z drugiego dobiła 13. Siemaneczko misiaczki, w ogóle ma jakiś status. Konto z 2012, say what? No niestety. Uuu, ale jeszcze w 2015 miała luki, więc pograła jakieś 3 lata, no niestety, no. Ciężko będzie kogoś znaleźć, kto nadal gra. Dobra, CC22333 miała 10. W ogóle patrzcie, jak kiedyś VIPy wyglądały. Ja tego nawet nie wiedziałem, że była taka ikona VIPa. 17, oho, 7 leveli, ale widać właśnie, że ma taki, obstawiam, styl z 2016 roku. Zobaczymy zaraz, z którego właśnie luku? Z którego roku miała ostatnie luki. Ojeju, w ogóle to 2014, 13. Jejku, to jest naprawdę takie cofanie w czasie. Jak już mamy 2020 i pomyśleć, że jej najnowszy look był sprzed ponad 6 lat. Naprawdę, to jest... Dziwnie się to sprawdza. Serio, dziwne to jest. Jak ten czas szybko leci. No niestety Sisi nie gra. Ja mam nadzieję, że znajdziemy chociaż jedną osobę, która dalej gra i będziemy mogli do niej napisać. I w ogóle, nie wiem, będzie fajnie. <laughs> Barbiak. 12 ma 22. Jest progres levelowy, ale czy będzie growy? Księdze gości pustki. No 2015, no Halko. Wszystkie na razie rekordowo to chyba był 2016 albo 15, sam nie wiem. Natalia K. Miała wtedy VIPa. Ja mam nadzieję, że ona została w tej grze. Natalia... Co? Co? Natalia! 67 level, nie wierzę. Trafiłem na Topkowicza od 2011 roku. Nie. Co jest grane? Trafiłem przypadkiem na kogoś z topki. Natalia, jeżeli ty to oglądasz, to nie wiem, ja cię pozdrawiam. Wow, po prostu wow. Osoba, która miała 14 poziom w 2013, ma teraz 60 któryś. Hej, pozdrawiam.
Będziesz na odcinku za 2 dni kanał LeSnY. Ej, ciekawe, ciekawe co ona sobie pomyśli, może że jakaś drama czy coś. Ej, dobra, ej, wyślę coś. 67 poziom, chociaż ona ma taki poziom i ma pewnie takie ciuchy, że jak jej wyślę dripa, to ona nawet nie zauważy, że coś ma więcej w szafie. Ale Jezusie, naprawdę jestem w ogromnym szoku. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ej, nie, no to ja już jestem spełniony na tym odcinku. Asia STM, zobaczmy kolejną osobę. No, ta niestety już nie gra. 19 poziom. No tutaj Luki z 2014, no to a, niestety już długo nie gra. Dobra, idziemy dalej. Martynka, podłoga P. 22, no 12 poziomów. 23, 12, o Jezus, status z 2015 roku. No a Luki z 2016, więc no już długo nie gra niestety. W ogóle możecie zaobserwować teraz, jak się styl zmieniał na przestrzeni lat. W ogóle to jeszcze w 2016 było. Ja wtedy zaczynałem grać, więc jeszcze wtedy te ciuchy były takie aj karamba, a teraz już jest dużo lepiej, jeszcze jak te nowe twarze dodali. Ogólnie ja wiem, że ja tutaj nie świecę przykładem dobrego looka, ale no jak wiecie, to jest moje poboczne konto, na których nie mam znajomych, nie mam lagów i w sumie nic tu nie robię i no, <laughs> nagrywam z niego, bo nie mam lagów. LOLFab 800. 20 level, miała 16 albo 6. Nie gram w tą nudną grę, no to... <laughs> 27 poziom, no troszeczkę tych poziomów biła, ale patrząc po jej fryzurze, chociaż ten dół jest taki dość stylowy. Tylko ta fryzura mnie zmyliła, bo taka strasznie w starym stylu jest, ale ten dół jest niczego sobie. No i ostatni look w 2018, w ogóle patrzcie jakie przejście, 2013, a później 2018, więc możliwe, że miała długą przerwę od gry, ale wydaje mi się, że niestety już nie gra. Idziemy dalej. Czy to już była ostatnia osoba, więc idziemy do kolejnego filmu, który jest z kwietnia. Ten jest starszy, więc obejrzymy osoby z tego filmu. Alex 9933. Czy Alex gra? Look wygląda na taki 2018 bym obstawiał. Wydaje mi się, że wtedy był taki motyw. Statusy ma nadal. Tak, ej, nawet zgadłem, kiedy był ten motyw. 2018 rok, więc jeszcze pod koniec 2018 grała. Nawet często te looki robiła i tak z dnia na dzień przestała grać. Trochę smutno, ale dość długo była aktywna. Jeżeli ma konto od 2012, to wow. Zuzka 80, Zuzka 80, 22 level. Ej, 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 ej. Ja mam nadzieję, że ona gra, bo ma nawet VIPa. Członek od 2012 i teraz chwila prawdy. Kiedy ostatni look? Mamy to! Dzisiaj zrobiła looka!
I to dużo tych looków robi. Nie, no dobra. Musimy jej coś wysłać za to. No i w zamian dostaniesz prezencik sobie, o. Dostaniesz ode mnie jakiegoś fajnego tutaj dripka lub piksela. Daj prezent. I napiszemy jej, żeby sobie sprawdziła filmiczek. Hejcia, zobacz za 2 dni kanał LeSnY, bo będziesz na odcinku. Serduszko, bo żeby to nie wyglądało jak jakaś drama, to napiszemy serduszko. O, Shakira 365, waka waka, e, e, 17 level. No więc wątpię, że gra. Chociaż ten look nie wygląda tak staro. W ogóle konto z 2011 roku to chyba... Konta z 2011 to jeszcze nie widzieliśmy, tak szczerze. No ale look był ostatni w 2015, więc już chyba tutaj długo, długo nie zagląda. Patka 144 XD. 23 level, w ogóle Jezu, ten styl mnie rozwala, jaki kiedyś był. Te okulary były wtedy chyba mega, mega, mega popularne. Członek od 2012, jejkuś. Ostatni look w 2016, ale no się zgadzam, no ładnie zrobiony ten luczek, jak na 2016 to mega styl. Normalnie ta osóbka wyprzedzała czasy, w których żyła. No, nie pamiętam, żeby w 2016 takie wykwintne luczki robili, ale pozdrawiam. Szkoda, że już nie gra Patka. Co tu dalej? Wenus 2000. Zobaczmy, czy Wenusik gra. 17 level, no to już mam niestety złe przeczucia. No, 2015 ostatni luczek, więc już też długo nie gra. Aj karamba, idziemy dalej. Michel 565. W ogóle chyba jeszcze chłopaka nie było w tej serii. Michel 565. A już chciałem mówić uratuj honor chlopów, a tutaj coś mi się wydaje, że już niestety ten Michel nie gra. No, luków to w ogóle nie ma. 2013 z 5 nie chce mi się wierzyć niestety, że on gra. No, jednak ma luki, ale mega stare. Ja już po tym widzę, że to jest mega stare. O Jezu. Czyli on to w ogóle przestał grać jeszcze w tym samym roku, co został wypuszczony ten film. No niestety, jak widać, jedyny chłopak, który był w filmie najkrócej, został z Movie Star Planet. Szkoda, szkoda. No niestety jego w ogóle nie widać ten. Czemu poucinałaś? Halo, halo, czemu poucinałaś levele? Belisia, tu nie jest ucięty level, miała chyba 14. Belisia. Kolejna topka, ej, to był strzał w dziesiątkę, żeby zobaczyć więcej osób. Belisia, nie, ja mam nadzieję, że ty grasz. Belisia, dlaczego? Belisia, ty chyba kiedyś byłaś w topce. Jak masz 44 level, a tu w ogóle taki... Jezu, taka przerwa. Tutaj jakiś masz look tylko z 2019, ale jeju, ja już byłem pewny, że ty grasz. Księdze gości pustki, więc no nawet nie ma co się chyba łudzić, że grasz.
Ale kurczę, 44 level od tamtej pory jeszcze zdążyła wbić. Goth Lala, dobra, tam 7 chyba miała, tak mi się wydaje. No i 23, ale czemu ty masz łysą głowę, halo? A nie, dobra, nie masz. I zobaczmy jej kanał. 10 tysięcy subów? Co jest? Ale ma popularne... Co jest? To jest twórczyni teledysku, który ma 4 miliony wyświetleń? O co chodzi, widzowie? Ej, ale ciekawy, ale trafiamy na ciekawe osobowości tutaj w tym odcinku. Jedna w ogóle z topki. Ta stworzyła teledysk, który ma 4 miliony wyświetleń, ale jak widzicie, nie gra już mega długo. No, ale wow. Szkoda, że taki kanał porzuciła. 4 miliony wyświetleń to ja mam ogółem na całym kanale chyba z 8 milionów, a ona ma na jednym filmie połowę tego, nieźle. Love you 231. Miała w ogóle jakiś 8, a ma 26 i ma twarz w takim nowoczesnym stylu. Ja mam nadzieję, że ona gra, ale ten dół to nie jest w ogóle w nowoczesnym stylu. Jakby tą twarzą wyprzedziła czasy, w których grała, ale no zobaczmy. Konto od 2013, chociaż te usta wydaje mi się, że są dość nowe. I wydaje mi się, że ona gra. Ten look jest... Nie no, 2023, 30 to było raptem 2 tygodnie temu. Ja do niej napiszę i wyślę jej coś, bo serio, to nie jest wcale tak stare. Dajmy jej prezent. Ja mam nadzieję, że ona wejdzie jeszcze na Movie Star Planet, jak była 2 tygodnie temu. Dobra, wyślijmy jej i teraz napiszmy: pozdrawiam, będziesz kanał LeSnY. Ja to tak piszę bez emocji, jakbym mi chciał jakąś dramę robić czy coś. Więc ogólnie tym oto profilem możemy zakończyć ten odcinek. Znaleźliśmy chyba aż 3 osóbki, które grały do teraz, więc wydaje mi się, że to i tak dość sporo, skoro te filmy były z 2013 roku. Bałem się, że żadna nie będzie do teraz grała, ale jednak, no niektórzy przy Movie Star Planet zostają całe życie. Ogólnie możecie napisać, czy chcielibyście jeszcze więcej części z tej oto serii. Czułem mega satysfakcję, jak znalazłem jakąś osobę, która grała do teraz, ale no, ja już nie będę przedłużać. Pamiętajcie o konkursiku na włoski rysunkowe, a ja się już z wami żegnam, więc do zobaczenia i pa pa!